Jedenasty odcinek magazynu Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego rozpoczynamy od obchodów z udziałem najwyższych władz państwowych. Zamiast inscenizacji uroczysty apel na polach grunwaldzkich. Obchody setnej rocznicy plebiscytu na Warmii, Mazurach i Powiślu. Dobrych dróg w regionie przybywa. Dodatkowy zastrzyk gotówki dla ochotniczych straży pożarnych. Certyfikaty Dziedzictwo kulinarne Warmia, Mazury, Powiśle wręczone. Ten rok wyjątkowo da się zapamiętać, zwłaszcza na polach Grunwaldu, gdzie do tej pory rocznicę świętowano tak. Polacy i Litwini bezlitośnie atakowali rycerzy zakonnych. Zginął wielki mistrz, zdobyto wszystkie nieprzyjacielskie chorągwie, zginęła cała elita zakonu. W dwa tysiące dwudziestym za sprawą pandemii inscenizacji nie zorganizowano. Zorganizowano za to uroczysty apel. Na jego wyjątkowość złożyła się obecność dwóch prezydentów, Polski i Litwy.
Jest dla mnie wielką radością, że możemy spotkać się tutaj na polach Grunwaldu po to, by po raz kolejny zademonstrować przyjaźń polsko-litewską i przyjaźń europejską.
Šiandien susitinkame istorinėje
Spotykamy się w historycznym miejscu legendarnej bitwy pod Grunwaldem.
Čia prieš šešis šimtus dešimt metų jungtinės Lenkijos ir Lietuvos tautų pajėgos įveikė bendrą kryžiuočių ordiną.
Tutaj sześćset dziesięć lat temu połączone siły narodów polskiego i litewskiego pokonały wspólnego wroga, Zakon Krzyżacki. Była to jedna z największych bitew w średniowiecznej Europie, jedno z największych zwycięstw w dziejach naszych narodów.
Tai buvo vienas didžiausių Europoje ir viena didžiausių pergalių mūsų tautų istorijoje.
Wieniec składa prezydent Republiki Litwy, pan Gitanas Nausėda.
Uroczysty apel z całą oprawą, a goście, jakich dzisiaj mieliśmy właśnie tutaj pod Grunwaldem, na polach grunwaldzkich, są znakomici prezydenci obu krajów, i Polski, i Litwy, premierzy również, cały korpus ministrów, osoby towarzyszące, więc sytuacja wyjątkowa, dlatego że Litwini po prostu posadowili dzisiaj w sposób oficjalny kamień upamiętniający ich udział w bitwie. Jest to taki dar dla Polaków, pozdrawiający nas jako współtowarzyszy w tej bitwie pamiętnej w tysiąc czterysta dziesiątym roku.
Odsłonięcie kamienia pomnikowego ufundowanego przez Litwinów w sześćset dziesiątą rocznicę bitwy pod Grunwaldem zamyka relacje z obchodów w tym tygodniu. Za tydzień zapraszamy na wydanie specjalne w całości poświęcone tegorocznym obchodom. W lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku odbył się na Warmii, Mazurach i Powiślu plebiscyt, podczas którego mieszkańcy decydowali o przyłączeniu tych ziem do nowo powstałego państwa polskiego lub pozostawieniu ich w granicach Prus Wschodnich i Prus Zachodnich. Przeprowadzenie głosowania zarządzono podczas konferencji paryskiej, a kwestię sporną stanowił przebieg granic między państwami. W głosowaniu wzięło udział sześćdziesiąt procent mieszkańców spornych terenów. Ostatecznie tylko dwa procent głosujących opowiedziało się za Polską. W rezultacie plebiscytu do Polski przyłączono trzy mazurskie wsie: Groszki, Napromek oraz Lubstynek.
Wyjątkowa dysproporcja między obu, obu stronami i tym bardziej trzeba, trzeba podkreślić te trzy i pół procent głosów, czyli w, na całym obszarze kilkanaście tysięcy głosów za, za, za Polską i te blisko sto głosów w Lubstynku, które zadecydowało o tym, że Lubstynek znalazł się w, w granicach, w granicach Polski.
Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami.
Dlatego nie inaczej i w Lubstynku odbyły się uroczystości, bo tak ważnych wydarzeń dla Polski nie da się tak łatwo wymazać z kart historii.
Z pewnością tutaj władze lokalne, pan wójt i całe zorganizowanie uroczystości bardzo dobrze wpisuje się właśnie w rok, który mówi o stuleciu plebiscytu na Warmii i Mazurach. Taki rok został uchwalony przez Sejmik Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
Bóg, honor, ojczyzna – te wartości stanowiły w dawnej Polsce fundament silnego narodu. Jak jest dzisiaj? Sami zróbmy sobie rachunek sumienia.
Infrastruktura drogowa to podstawa rozwoju społeczno-gospodarczego, dlatego samorząd województwa warmińsko-mazurskiego kilometr po kilometrze rozbudowuje i remontuje szlaki komunikacyjne. W czwartek dziewiątego lipca do użytku oddano dwa gruntownie przebudowane odcinki dróg w powiecie braniewskim. Pierwsze przecięcie wstęgi odbyło się w miejscowości Narusa pod Fromborkiem.
Jak jechaliśmy tutaj tym odcinkiem do, do miejsca otwarcia, było widać, jak bardzo precyzyjnie, z wymogami europejskimi ta inwestycja została wykonana.
Marszałek Gustaw Marek Brzezin oraz wicemarszałek Miron Sycz reprezentowali samorząd województwa na uroczystym oddaniu do użytku ponad ośmiokilometrowego odcinka drogi wojewódzkiej numer pięćset cztery z Pogrodzia do Fromborka. Inwestycja realizowana przez Zarząd Dróg Wojewódzkich kosztowała trzydzieści osiem milionów złotych i została sfinansowana między innymi ze środków europejskich. W ramach remontu między innymi poprawiona została jakość i nośność nawierzchni, przebudowano skrzyżowania, zatoki postojowe i stan techniczny wpisanego do rejestru zabytków mostu w Narusie.
Tu dziękuję marszałkowi województwa, zarządowi województwa, Urzędu Marszałkowskiego za, za to, że zwrócili uwagę na powiat braniewski, w którym te drogi są naprawdę bardzo potrzebne.
Jednym z punktów uroczystości była wizyta na terenie budowy mostów na rzece Bałda i kanale Kopernika. Tam trwają prace w ramach remontu drugiego odcinka drogi wojewódzkiej pięćset cztery z Fromborka do Braniewa. Zakończenie tych prac przewidywane jest na przełomie września i października.
To jest dla nas być albo nie być. Jeżeli będziemy dobrze skomunikowani, to będziemy się rozwijać jako region. Nasi mieszkańcy chętnie będą tutaj i inwestować, i mieszkać, natomiast też ściągamy inwestorów z zewnątrz, także bez dróg nie ma rozwoju.
A to już kolejna nowa droga w północnej części Warmii i Mazur. W Braniewie odbyły się uroczystości związane z otwarciem wyremontowanej drogi wojewódzkiej numer pięćset siedem na odcinku Braniewo-Wola Lipowska. Wraz z gruntownie przebudowaną ulicą Kościuszki to łącznie około czternaście i pół kilometra nowej drogi.
Uczestniczymy w historycznym wydarzeniu. E, uważam, że to jest największa inwestycja w powojennym Braniewie. E, remont e, ulicy Kościuszki i ciągu komunikacyjnego od Braniewa do Pieniężna, czyli drogi pięćset siedem.
Remont drogi trwał prawie dwa lata, a całkowita wartość projektu wyniosła sześćdziesiąt sześć milionów złotych, z czego osiemdziesiąt pięć procent sfinansowano ze środków europejskich, pięć procent to pieniądze z budżetu państwa, a resztę zapłaciły samorządy, gmina i miasto Braniewo. Wsparcie lokalne znacznie przyspiesza inwestycje, podkreśla marszałek, zapowiadając kolejne inwestycje drogowe.
Strażacy ochotnicy z dofinansowaniem. Przedstawiciele Ochotniczych Straży Pożarnych z całego regionu podpisali umowy na dofinansowanie z marszałkiem województwa Gustawem Markiem Brzezinem. Wydarzenie odbyło się w Centrum Wdrażania i Promocji Innowacji w Olsztynie.
Rokrocznie w budżecie województwa wspieramy Ochotnicze Straże Pożarne. Jest to kwota około miliona złotych. Pierwsza część to są remizy i drobne uposażenie strażackie, natomiast też dofinansowujemy zakup wozów strażackich, te, które są wskazane przez komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej. Jest to kwota około trzystu tysięcy złotych. Przy okazji jest też możliwość porozmawiania o bezpieczeństwie, możliwość mówienia o tym, że wspieramy wodne ratunkowe pogotowie ratownicze. Wspieramy też Państwową Policję, Państwową Straż Graniczną, także dbamy o bezpieczeństwo w regionie Warmii i Mazur.
Dodatkowe wsparcie trafi również do strażaków ochotników w Spręcowie w gminie Dywity. Dzięki temu remiza zyska nowoczesny sprzęt hydrauliczny.
To na pewno cenny wkład, ponieważ sprzęt jest drogi. Według naszych wyliczeń to około osiemdziesiąt tysięcy złotych, więc te dwadzieścia tysięcy, które dzisiaj tutaj z samorządu otrzymamy, na pewno to będzie wsparcie.
Jednostka A S P Spręcowo funkcjonuje przy drodze krajowej numer pięćdziesiąt jeden. Strażacy ze Spręcowa najszybciej docierają na miejsce wypadków, które mają miejsce właśnie na tej drodze. A przypomnijmy, przez gminę Dywity przyjeżdża codziennie dwadzieścia tysięcy samochodów. Certyfikaty Dziedzictwo Kulinarne Warmia Mazury Powiśle wręczone. Tym samym do sieci dołączyły nowe podmioty. Działalność sieci to nie tylko promocja regionu, ale oferta zdrowej, tradycyjnej, lokalnej żywności. Uzyskanie takiego certyfikatu to nie jest prosta droga, bo trzeba przejść procedurę sprawdzającą.
Zdobywanie tego certyfikatu nie jest raz na zawsze. Podlega on odnowie i, i, i sprawdzaniu. Stąd uzyskanie certyfikatu sieci dziedzictwa kulinarnego jest formą promocji, jest formą uznania, jest formą też zapewnienia klientów. Jak widzę, w obrębie nawet Olsztyna takie certyfikaty funkcjonują i przyjemnie jest otworzyć jadłospis, gdzie znajomy znak ma miejsce. Jest to pewność, że jest to smaczne, zdrowe i najlepszej jakości.
Dzięki certyfikatowi restauracje, sklepy, gospodarstwa agroturystyczne, hodowcy, producenci i przetwórcy żywności nie mają problemu z popytem, a klienci i goście do nich wracają. To dobra oferta w dobie szczególnej troski o zdrowie.
W sieci już mamy stu trzydziestu trzech członków. To dla nas wielka wartość, bo Warmia i Mazury słyną z dobrej jakości żywności.
smacznego jedzenia i chętnie chcemy tutaj gościć gości, turystów w naszym regionie, a przede wszystkim, żeby mogli dobrze zjeść.
Nowymi członkami sieci zostali między innymi mleczarnia rzemieślnicza Roguska Struga z okolic Lidzbarka Warmińskiego oraz rolniczy handel detaliczny Swojska Baba z Nowego Miasta Lubawskiego.
Myślę, że na pewno to jest jakaś nobilitacja i cieszę się, że znaleźliśmy się w tej właśnie zaszczytnym towarzystwie tych dobrych, no, na pewno sprawdzonych producentów, którzy pielęgnują tradycję i jesteśmy w europejskiej sieci, to także bardzo się z tego cieszymy i, i mamy nadzieję, że, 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 że będą jeszcze przybywali nowi, członk- nowi członkowie i że e, będziemy mieli też możliwość konsumowania różnych fajnych, smacznych rzeczy.
Wreszcie po długim czasie i staraniu się zostaliśmy docenieni tu przez Urząd Marszałkowski i został wręczony nam właśnie przed chwilą certyfikat dziedzictwa kulinarnego, za co jesteśmy no bardzo, bardzo wdzięczni. No i będziemy starali się dalej, dalej kontynuować to.
No i szczęśliwi oczywiście.
W gospodarstwie naszym wytwarzamy sami z naszych produktów dane towary, względnie od lokalnych rolników z powiatu naszego nowomiejskiego.
Podczas wydarzenia certyfikaty odebrali również Zajazd Wiejski ze wsi Szczechy Wielkie, gmina Pisz oraz Wytwórnia Miodów Pitnych z Nidzicy Almes spółka z o o. Przypomnijmy, województwo warmińsko-mazurskie przystąpiło do Europejskiej Sieci Regionalnego Dziedzictwa Kulinarnego w dwa tysiące czwartym roku, jako pierwszy z polskich regionów. Działalność tej sieci sprawia, że zwiększa się dostępność lokalnych i regionalnych specjalności kulinarnych. Sklepy, restauracje i inne podmioty opatrzone logo regionalnego dziedzictwa kulinarnego oferują lokalne i regionalne produkty oraz potrawy, które podtrzymują i rozpowszechniają miejscowe zwyczaje oraz promują tradycyjną kulturę jedzenia.